No cześć, witajcie. Jest taki pomysł, że zbierzemy wszystkie takie najważniejsze zasady wymiarowania w jednym miejscu. No i to będzie takie podsumowanie, chociaż wymiarowanie to jest taki temat długi, że można o tym bardzo dużo mówić, ale przy takich najprostszych rysunkach wykonawczych spokojnie wystarczy. Czyli może tak po kolei obrazkowo. Yy, po pierwsze, największy błąd, czy największy, duży błąd, to jest przykładowo przewymiarowanie. Czyli na przykład tutaj jak mamy przekrój B B, to jest przekrój tego, tego czopa. I teraz tutaj mamy średnicę trzydzieści dwa P sześć. I teraz jak ja bym wziął, zwymiarował sobie jeszcze raz coś takiego. O, tak bym sobie zrobił. Pokażę, jak się nie wolno, jak nie wolno robić. trzydzieści dwa P sześć bym sobie napisał. Yy, no to jest duża litera, mała litera. trzydzieści dwa P sześć. <clears throat> I sobie tutaj zrobimy na niebiesko na przykład. I czegoś takiego robić nie wolno, ponieważ jest jakby mm, ten sam wymiar podany na dwóch rzutach. Może być na jednym rzucie podany dwa razy, też jest przewymiarowanie, też jest to złe. I tutaj sobie oznaczymy nie, że tak się nie robi. Yy, sprawa kolejna. Yy, jeżeli na przykład mamy, yy, niech będzie załóżmy ta średnica, bo to jest wałek, to na wałku można ładnie pokazać. Załóżmy, że ta średnica jest fi czterdzieści dwa. Spokojnie można ją tutaj umieścić. Tutaj bardzo ładnie jest, nikomu nie przeszkadza. Ale znajdzie się taki ktoś, który umieści w taki sposób. O. Gdzie można wyprowadzić na zewnątrz, to nie. On będzie to umieszczał na przedmiocie. Bo tak mu gdzieś tam automatycznie coś zwymiarowało. I to też jest błąd, czyli można sobie tutaj oznaczyć też, że tego nie można. Czasem jest tak, że nie da się inaczej, że musi być. No, o, tutaj też jest ten sam błąd zresztą. Więc specjalnie tłustym drukiem na niebiesko pokazujemy te błędy. Czyli jeżeli można, jeżeli można wyprowadzić wymiar na zewnątrz, to nie, nie podajemy go na przedmiocie, bo tu jest spokojnie cały duży plac, na którym można umieścić ten wymiar i spokojnie. I to jest właśnie w celu czytelności, czytelności, to musi być czytelne. Sprawa następna.
To akurat jest dobrze zrobione, że tutaj te wymiary, jakbyśmy sobie wzięli, narysowali, załóżmy, o, moment, dajcie mi chwilę. Załóżmy, że tu się ktoś patrzy stąd. Jest oko. No może trochę większe, bo ta źrenica taka mała. Yy, tu jest oko i to oko patrzy. Może trochę je przekręcimy. Minimalnie może. To oko patrzy z dołu i z prawej strony. Jak patrzy, czy patrzy z dołu, czy patrzy z prawej strony, to te wszystkie wymiary nie są umieszczone do góry nogami. Czyli może być tak, że ja sobie ten te wszystkie wymiary będę czytał albo tak, albo tak, albo tak. I powiedzmy, że te poziome to wiadomo, to widać, ale te na przykład, te wszystkie, które są w pionie, jak widać, one są na tyle umieszczone, że to oko będzie spokojnie tutaj widziało jako, jako wymiary nie do góry, nieodwrócone. Czyli może powiedzieć nieodwrócone. Yy, czy to jest też yy, przy okazji tej, tej uwagi, tego, tej może takiej dobrej, dobrej zasady, że jak najwięcej wymiarów powinno być właśnie od dołu i z prawej. To się oczywiście nie zawsze udaje, no bo nie, nie wszystko się da umieścić yy, z prawej i z dołu, ale najwięcej tych wymiarów powinno być. Wtedy jest to czytelniejsze. Yy, I tak, yy, jak mamy na przykład, o może tutaj znowu coś zepsujemy i będzie, będzie znów okazja do zobrazowania błędu. Yy, miało być podsumowanie, będzie podsumowanie. I teraz na przykład kolejna ciekawostka. Niektórzy biorą i przecinają linię wymiarową. Przypominam, linia, na której jest wymiar i strzałki, to jest linia wymiarowa. I tej linii nie, nie wolno przecinać. I chyba że przy wymiarowaniu średnic, ale to innym razem o tym powiem. Tego nie wolno robić. I tutaj też to jest y, wielkim błędem. To też sobie zaznaczymy na niebiesko. To się będzie odróżniało. I to też sobie zaznaczymy nie. Tego się nie robi.
Nie ma żadnego problemu, żeby to tak wyprowadzić, że tutaj będzie mm, każdy, każda linia wymiarowa będzie sobie spokojnie na tym rysunku leżeć, przebywać, być narysowaną i nie, nie ma nikomu tutaj przeszkadzać. Czyli linii wymiarowej nie przecinamy. Sprawa następna. Yy... To jest wałek, tak? Jest okrągły, bo widać oś. Fi, tutaj jest fi, wszędzie widać, że jest fi, czyli wiadomo, że to jest wałek. Widzimy jego kształt w sposób jak najbardziej obrazowy. I teraz jakby sobie w ten sposób pójść dalej, to można powiedzieć, że wałek możemy obejrzeć właśnie w taki sposób, widząc również te rowki pod wpusty, ale też możemy sobie tutaj z przodu na niego spojrzeć i zrobić sobie przekrój. I widać, że jest okrągły, ale od razu widać, że na tym widoku z boku widać najwięcej. Dlatego tutaj jest najwięcej wymiarów. I też również wymiarowanie średnicy na tym przekroju jest wielkim błędem, który po prostu obniża czytelność, bo jeżeli pokazujemy wymiary na tym rzucie, który pokazuje najwięcej, to od razu widać, co jest wymiarowane. Nie jest tak, że tu widzisz wymiar, a potem myślisz, a co to za kształt w ogóle jest. A tutaj od razu widać bez jakiejś nie wiadomo jakiej kombinacji, że jest taki kształt, jest to wałek stopniowany, bo jest okrągłe, czyli to jest wymiar, znaczy obrotowy przedmiot, jest stopniowany i widać, że widać jaki to ma kształt. I, i, i tutaj jakby jest to taką wskazówką, że tam, gdzie widać ten kształt najlepiej jest pokazany na tym głównym przekroju, głównym widoku, to tam pokazujemy wymiary. Następna sprawa. To też się zdarza czasami. Jeszcze. No ale kolejny błąd. Konstruktor wymiaruje i pisze milimetry. Przecież wiadomo, że to są milimetry, ale się tego nie pisze, bo to nie jest potrzebne. Więc może, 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 może też zaznaczymy sobie tutaj, że tego się nie robi. Nie. Czyli wszystkie wymiary, które są tutaj podane, to są wymiary w milimetrach. Hmm. Na przykład tutaj też te otwiełki, tutaj jest jakaś tam powiedzmy tolerancja długości, to też wszystko jest w milimetrach. Tu nie ma tak, że jest jakiś inny wymiar. Żyjemy w systemie dziesiętnym, Układ S I tak zwany jest dalej oficjalny i, i działający, więc używamy milimetrów. I nie trzeba tego na każdym kroku powtarzać. Następna rzecz. Nie podajemy wymiarów, które są oczywiste. No to na przykład taki wymiar oczywisty to jest to, że tu jak mamy rowek wpustowy, to to, że tu jest kąt prosty. I teraz jak ja bym sobie wziął, by mnie fantazja poniosła i tu bym sobie podał, podał, że tu jest dziewięćdziesiąt stopni, może tak nieładnie, nieładnie to umieściłem, to to się będzie, ja może trochę inaczej to zrobię. Yy, z drugiej strony to umieścimy. Z drugiej strony to umieścimy. Mamy na przykład tutaj, o, może tak będzie, tak będzie idealnie. I teraz powiedzmy, że to jest, yy, tutaj jeszcze może ten wymiar, że żeby się nie przecinał, tak jak mówiliśmy wcześniej, to sobie to przekręcimy, żeby stosować się do tych zasad, które sami, o których sami mówimy. O, dobrze. I teraz tak, no wiadomo, że tutaj jest dziewięćdziesiąt stopni, no bo jak jest rowek wpustowy, to nawet widać, <clears throat> że tu jest kąt prosty. To podawanie dziewięćdziesiąt stopni jeszcze raz czegoś, co jest oczywiste, jest po prostu naturalnym, naturalnym, no, oczywistym błędem. Czyli nie trzeba tego pisać, że to jest dziewięćdziesiąt stopni. Kolejny błąd. Czasem się to zdarza, ludzie czasem to piszą, ale to no tak się nie powinno robić. Yy, I teraz tak, kolejna rzecz. Ten wałek jest toczony. On jest toczony, czyli mamy jakiś pręt i z tego pręta toczymy po kolei średnicę. Na przykład tą średnicę trzydzieści pięć toczymy do tego miejsca, powiedzmy do tych stu dziewiętnastu. Potem, yy, może od tej strony pokażę. Yy, to, yy, to trzydzieści pięć, powiedzmy do dziewięćdziesięciu trzech milimetrów, czyli dotąd toczymy. Potem trzydzieści dwa toczymy do pięćdziesięciu ośmiu, czyli jakby pokazujemy na jaką średnicę, na jakiej długości. Czyli tutaj technologia jest yy, dla mnie drogowskazem przy wymiarowaniu.
Dobrze jest sobie, no trzeba wyobrazić sobie, jak się coś projektuje, wyobrazić sobie, jak to będzie wykonywane. To wiadomo, że to nie jest na drukarce trzy D zrobione, tylko to jest toczone. Jeżeli to jest toczone, to jest, toczy się na średnicę jakąś i na jakiejś długości. Dlatego też tutaj są te długości podane od tej bazy wymiarowej. Tutaj jest druga baza z drugiej strony, czyli jakby sobie wymiarujemy od, od jakiejś bazy technologicznej. <clears throat> Czyli powiedzmy od początku, od czoła tego wałka. I jeszcze jedna taka rzecz, która się no, bardzo często zdarza, czyli zamykanie łańcuchu wymiarowego. Jeżeli na przykład mamy tutaj długość całego jest dwieście pięćdziesiąt sześć, wiadomo, że milimetrów, i tu podajemy sobie sto dziewiętnaście i dziewięćdziesiąt trzy, to nie podajemy już tej długości, bo to już jest zamykanie łańcucha wymiarowego. Czyli sobie tu weźmiemy na, o, na niebiesko. Czyli inaczej niż gdzie indziej, czyli to co, nie to co czerwone jest złe, tylko to co niebieskie jest złe. Można czasem inaczej. Hmm. Dlatego, że ten wymiar dziewięćdziesiąt trzy plus sto dziewiętnaście plus czterdzieści cztery to daje dwieście pięćdziesiąt sześć. Ja nie muszę tego podawać. Jeden z nich po prostu trzeba zostawić. Dobrze jest podać długość, znaczy zostawić, nie podać. Dobrze jest zostawić długość, ponieważ ważne jest, ile trzeba kupić tego pręta, a stal jest coraz droższa, więc trzeba wiedzieć, ile kupić, żeby za dużo nie kupić. Trzeba wiedzieć, na ile toczyć, a to czterdzieści cztery to jest wymiar wynikowy, czyli najlepiej będzie to po prostu sobie wziąć i zostawić, jakby yy, wyjdzie samo. Jeżeli ktoś będzie to nawet toczył, to przecież on nie będzie tego czterdzieści cztery mierzył, tylko to mu wyjdzie samo, jak sobie odejmie sto dziewiętnaście i dziewięćdziesiąt trzy po tym stoczeniu, to wyjdzie mu sama ta długość. Więc tego się nie powinno robić. Yy, I to właściwie tak w pigułce chciałem dzisiaj, żeby tam były dwa takie poprzednio wideo, które pokazały trochę błędów, trochę zasad. A to właściwie jak zmiksowałem jedno z drugim, to widać teraz, jak, jak można bardzo prosto zrobić coś źle. No pewnie, można iść dalej jeszcze z tym wymiarowaniem, może pójdziemy dalej, jak będzie zainteresowanie jakimiś tam szczególnymi przypadkami. Tutaj mamy tych nie, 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 trochę sporo. No i tyle. Możemy sobie tego użyć jako ściągi, czyli czego nie wolno robić, tak? Także to by było dzisiaj na tyle i, i zapraszam do subskrypcji kanału. Pytajcie, jak coś, coś Was szczególnie zainteresuje i, i do następnego. Cześć.